E, zaczęło się e, to jedenaście lat temu, prawie. E, dokładnie w grudniu minie jedenaście lat, jak pracuję. Swego czasu e, pisałam teksty na bloga pracowniczego, ponieważ mam dobry styl pisania i czasami wspieram koleżankę w grafice, jeżeli czegoś potrzebuję.
Ewa zajmuje się pisaniem tekstów, a ja czasami graficznie coś tam zrobię.
Ewa jest naszym pracownikiem od początku, od kiedy funkcjonuje Zakład Aktywności Zawodowej. Myślę, że bardzo angażuje się w życie zakładu, chociażby przez to, że pisze różnego rodzaju artykuły do aktualności. Jest też jednym z redaktorów naszej gazetki wewnętrznej. No i myślę, że próbuje w ten sposób realizować swoje cele dziennikarskie, ponieważ z wykształcenia jest, jest dziennikarzem.
Co robię, zależy od danego dnia, ponieważ nigdy nie jest tak, że mam pracę na ileś tam dni. Muszę się zapytać mojego kierownika, co mam zrobić danego dnia i staram się to robić jak najdokładniej i jak najlepiej potrafię.